Tym razem omówimy sobie propagandę i kłamstwa TVP Info przeciwko innemu naszemu podwójnemu sojusznikowi, czyli Republice Czeskiej, czyli Czechom. To także jest nasz podwójny sojusznik w ramach NATO i Unii Europejskiej, wypadałoby nie kłamać o nim, no ale rząd i jego telewizja uważa, że jest to dobry pomysł, żeby wygrać wybory. Wyłączam teraz komentarze, żebyście mnie nie denerwowali, bo już jestem zdenerwowany, że tak sytuacja wygląda i takie kłamstwa na tą skalę są mówione. Później przyjrzę się komentarzom. Jest taka sytuacja, że rząd i jego telewizja świadomie mylą dwie rzeczy. Naciski ekologiczne w ramach Unii Europejskiej, żeby w ogóle odchodzić od kopalń węglowych, z odszkodowaniami dla Czechów i Niemców ze względu na to, że tam się po prostu osuwa grunt i pękają budynki, dlatego że Turów znajduje się bardzo blisko granicy. Będzie tu mówione, że no tak, ale kilkadziesiąt kilometrów dalej znajdują się kopalnie niemieckie i czeskie. Okej, kilkadziesiąt kilometrów dalej. Właśnie to jest tutaj klucz. Turów znajduje się bliżej granicy i bardziej szkodzi. Jest wykazane szkodliwość, osuwanie się terenu, pękanie budynków. To jest wykazane. Myśmy już płacili odszkodowanie Czechom i musieliśmy zbudować mur, który chronił jakby podziemny mur, żeby to wszystko zabezpieczyć. Natomiast tutaj nie będzie ani słowa o tym w ogóle. Będzie tylko mowa o tym, że będziemy bronić kopalni, bo jest tak, energetycznie zabrakłoby prądu, gdyby Turów wyłączono, ale nikt nie każe wyłączać Turowa poza takim ogólnym klimatem, żeby odchodzić od węgla. Natomiast to, czego domagają się Czesi, domagali i już dostali, i to, czego domagają się Niemcy z miejscowości Zittau teraz, to jest odszkodowanie, a nie dla ich mieszkańców, ze względu na uszkodzone domy i osuwającą się ziemię, a nie żądania, żeby wyłączyć kopalnię. Chcą odszkodowań i mają do tego prawo. Czesi już dostali. Czesi zaskarżyli kopalnię przed sądem Unii Europejskiej i dostali już, tak? I trzeba było zbudować ten mur podziemny i zbudowano go i odstąpili od od skargi. Zittau, nadburmistrz Zittau do sądu administracyjnego w Warszawie, Głównego Sądu Administracyjnego, wysłał skargę, ale na razie nie została ona w ogóle rozpatrzona. Czyli przy okazji wysyłamy sygnał, że mamy w dupie Niemców, no chyba że będą nas straszyć w Brukseli. Tak jak Czechów też mieliśmy w dupie do momentu, kiedy zaczęli na nas krzyczeć w Brukseli. Wtedy bierzemy to pod uwagę, ale krzyczymy, że na nas krzyczą. No, może wypadałoby odpowiedzieć wcześniej, tak? Może wypadałoby odpowiedzieć, kiedy były normalne rozmowy bilateralne.
Na początek kopalnia Turów. Wojewódzki Sąd Administracyjny odmówił wstrzymania wykonania zaskarżonego postanowienia i przekazał sprawę do Naczelnego Sądu Administracyjnego. Politycy Prawa i Sprawiedliwości mówią wprost: nie możemy pozwolić na zamknięcie kopalni.
Bezpieczeństwo energetyczne Polski, bezpieczeństwo Polaków pod kątem energetycznym jest dla nas kluczowe, jest elementem bezpieczeństwa całego kraju i nie możemy pozwolić na zamknięcie tej kopalni i tej elektrowni. Co więcej, szanowni państwo, gdybyśmy tę kopalnię zamknęli, tak jakby to chciał właśnie Rafał Trzaskowski czy Szymon Hołownia, to wiecie państwo, skąd byśmy importowali energię elektryczną? Importowalibyśmy ją z elektrowni, które są napędzane niemieckim czy czeskim węglem wydobywanym kilkadziesiąt kilometrów dalej od kopalni Turów.
I całkowite przemilczanie tego, że właśnie one są kilkadziesiąt kilometrów dalej i nie stwierdzono po stronie polskiej, żeby osuwał się grunt albo były rysy na murach, że budynki pękały i osuwał się grunt ze względu na działalność jakiejś czeskiej czy niemieckiej kopalni. Nie stwierdzono czegoś takiego w Polsce. I to jest kompletnie przemilczane, nie?
Szanowni Państwo, no chyba widać gołym okiem, o jakie interesy w tej chwili chodzi. I dlatego jutro spotykamy się w Bogatyni właśnie po to, żeby pokazać, że Polska jest suwerennym krajem i może w tych elementarnych
Polska jest tak suwerennym krajem, że nawet nie chciała płacić odszkodowań, nawet nie chciała rozmawiać z Czechami. Bo a im się wody gruntowe uciekały, zapadała się ziemia, uciekały wody gruntowe i pękały im budynki. A myśmy w ogóle nie chcieli z nimi rozmawiać do momentu, kiedy zrobili jazgot w Unii Europejskiej. To wtedy było, że Czesi tacy niby sojusznicy robią jazgot w Unii Europejskiej. To może trzeba było z nimi wtedy rozmawiać. Mamy do czynienia tutaj ze świadomym myleniem ogólnego kierunku rozwoju energetyczno-ekologicznego w Unii Europejskiej z odszkodowaniami konkretnymi dla konkretnych miejscowości w Czechach i teraz będzie też w Zittau to samo.
obszarach podejmować decyzje samodzielnie.
To miejsce, kopalnia i elektrownia w Turowie jest miejscem, które ogniskuje dzisiejsze problemy całego państwa polskiego. Problemy, które dotyczą
No, dokładnie.
Co to znaczy Morawiecki gra na zamknięcie Turowa? Odniesie się doktor do obecnej sytuacji w Rosji. Nie, nie odniosę się, ponieważ Prigożyn powiedział, że wróci do Moskwy i tam zrobi porządek. Po co mam robić o tym film? Słowa Prigożyna znaczą mniej niż gówno. Niech wróci i to zobaczymy, co się będzie działo. Na razie się nic nie dzieje.
Naszego bezpieczeństwa energetycznego, naszej suwerenności, ale także
Tak, o Turowie już mówiłem.
standardu i jakości życia polskich obywateli. Niestety od dłuższego czasu jest podejmowany taki szereg działań, czy to na poziomie Unii Europejskiej, przez różne skrajnie radykalne organizacje, instytucje, polityków
O, oni uważają wszystko za jeden element układanki, tak? Wszystko uważają za elementy układanki jednej sprawy. Że naciski ekologiczne, które nie lubią węgla, hello, wielki mi news, tak, ekolodzy nie lubią węgla, łączą to z odszkodowaniami dla konkretnych miast, co myśmy musieli już zapłacić Czechom jednorazowego odszkodowania. Nawet chyba więcej to było, ale nie jestem pewien. Ja już kiedyś o tym nagrywałem, pokazywałem, jak to jest ta sprawa przedstawiana w Der Spiegel. W Der Spiegel też połączyli to z ekologią, ale to było takie ogólne westchnienie, że ach, ten węgiel. Ale generalnie chodziło cały czas o odszkodowania dla Czechów i teraz dla Niemców. Natomiast o to, że im się rozpieprzają budynki, o to, że im grunt uchodzi i wody odchodzą i tak dalej, gruntowe. Więc to jest problem, bo wody pitnej zaczyna brakować, tak? Hello, to jest problem. Ale pisowcy oczywiście to wszystko nieważne. Ja mam wrażenie, że pisowcy by, słuchajcie, normalnie wpieprzyli do Łaby albo do jakiejś czeskiej Wełtawy milion ton odpadków i jeszcze mówili, że pretensje o to to jest zagrożenie polskiej suwerenności. No kurwa. Tak, oni przede wszystkim nie odpowiadali na skargi Czechów bilateralne, tak jakby chcieli, żeby Czesi z nami rozmawiali, to oni w ogóle im nie odpowiedzieli, mieli ich w dupie. Do momentu, kiedy Czesi nie zaczęli w Unii Europejskiej nas naciskać, to wtedy już nie mieli w dupie, musieli płacić przez nos. I myśmy musieli też płacić.
Do momentu, jak się da opłacalnie wydobywać węgiel, to trzeba korzystać z niego. Hejt na węgiel jest nieuzasadniony. Nie opłaca się tych starych węgla kamiennego podobno, bo jest trudny, trudny dostęp do złóż. Natomiast tutaj ja nie mówię o hejcie na węgiel nawet, tylko mówię o odszkodowaniach. Oni świadomie mylą te dwie rzeczy. My nie musimy mylić tych dwóch rzeczy.
Jak i również okazuje się, że od pewnego czasu także przez polskie sądy są podejmowane próby, które zmierzają do tego, aby ten kompleks kopalniano-energetyczny zamknąć i aby doprowadzić do tego, iż polskie bezpieczeństwo energetyczne będzie w dużym stopniu zagrożone.
Żeby doprowadzić do tego, że polskie bezpieczeństwo energetyczne było w dużej mierze zagrożone. Tak, na pewno Czechom i Niemcom chodzi o to, żeby nasze bezpieczeństwo energetyczne było zagrożone. Aha. No tak, no ale jak długo można tak się bawić? Słuchajcie, my tutaj właśnie, mnie bardzo dziwi ta dysproporcja, nawet jak wy tutaj piszecie komentarze, że my syf we własnym kraju możemy robić. Możemy mówić o tym, czy Kaczor jest Hitlerem, czy Tusk jest zdrajcą. Możemy sobie ten syf u nas robić, ale niech to się nie wylewa za granicę po prostu. Każdy kraj ma jakieś syfki wewnątrz. To się nie powinno wylewać za granicę. A u nas jest tak, że słuchajcie, w Polsce to ja panu nie przerywałem, pan nie może tak mówić do mnie. A właśnie wszystko można powiedzieć w kraju. Natomiast za granicą trzeba być miłym, kurwa. Jesteśmy słabi, to bądźmy chociaż mili. <laughs> To swoją drogą w spółkach, no. Zamiast pociotków kompetentnych, tak. No właśnie, więc to jest ten problem, że jak się tak wydobywa węgiel blisko granicy, to się po prostu osuwa grunt. Wody gruntowe uciekają, jest problem z wodociągami. To jest realny problem i w tym całym materiale, zobaczcie jeszcze raz go sobie, czy tutaj jest w ogóle mowa o tym, znaczy nie ma co, bo już cały żeśmy obejrzeli, ale tu nie ma w ogóle o tym mowy, w ogóle się do tego nie odnieśli. Ja rozumiem, że telewizja państwowa uprawia prorządową propagandę, ale kurwa, no trochę mniej grubymi nićmi chociaż, no. Przecież to jest po prostu jedno wielkie łgarstwo, cały ten materiał.
No tutaj my mamy tą przewagę, że jesteśmy państwem większym, więc Czesi nie mogą sobie pozwolić troszeczkę na ignorowanie nas i muszą do nas też przyjechać i z nami gadać, ale nie należy tego tak robić, że Czesi będą mogli z nami tylko przez Brukselę rozmawiać, tak? W każdym razie no, ja jestem zdegustowany, że propaganda aż taki wymiar jakby podnosi, że wszystko jest obliczone wyłącznie na to, że to obejrzy pisowiec i będzie się czuł zagrożony ze wszystkich stron i że cały świat chce zniszczyć tą biedną Polskę, dziewicę, wszyscy chcą zgwałcić po prostu najlepiej, nie? Wysłać migrantów, żeby ją zgwałcili, tą Polskę, żeby wykupić nam węgiel, nam zlikwidować, a wcisnąć własny. Ta, jasne. Mhm. To trzeba mieć chociaż jakiś cień dowodu na tą sytuację, zanim się tak pierdzieli.